No, różnie go ratowałem, nawet jedzeniem na tym jego pięknym stateczku, który wybudował sam. I zawiozłem jego załoganta, zresztą malarza, który mnie potem namalował na statku, do kraju z powrotem. Dlatego ten Jurek Wąsowicz napisał to wszystko o mnie w książce, a ja napisałem o nim i rzucił mi się na szyję podczas tego wręczania. I dlatego kilku ludzi, którzy mnie tam dobrze znali, podejrzewam, że na mnie przez to głosowali. No i tyle właściwie, że dostałem tego Konrada. A samo wręczanie było niesamowite.
Czyjaś komórka.
Samo wręczanie było niesamowite.
Pana komórka?
Samo wręczanie było...
Trzeba, chwileczkę, to trzeba ją wyłączyć po prostu.
No to już?
O, już przestała. Mhm.
Samo wręczanie było niesamowite, bo okazało się, że oczywiście przyjechali ze mną kapitanowie. Kapitan Lech Katkowski, największy bard, nasz bard wśród kapitanów żeglugi wielkiej. Pięknie śpiewa i pięknie gra na gitarze. No, umila nam wszystkie spotkania, wszystkie pieśni marynarskie, nie tylko to on, Lech Katkowski. Był ze mną kapitan Bogusław Fiuk, to wszystko z mojego rocznika. I najfajniejsze, co się zdarzyło, to przyjechał z dalekiego Ulanowa mój retman, Mieczysław Łabęcki, ubrany w strój, przepiękny strój retmański, no, żupany, pióropusze i tak dalej. I ci ludzie, dwóch kapitanów i retman, stanęli obok mnie. Tego się nie wydarzyło nigdy chyba w historii tych Konradów.
Czyli to jeszcze pan miał oprawę specjalną.
Ja miałem oprawę i cudowne. I na koniec jeszcze największe wzruszenie, bo nagle niespodzianka. W pierwszym rzędzie patrzę, a tam siedzi delegacja z mojego liceum ogólnokształcącego w Chełmży, 50 lat temu skończonego, i z panią dyrektor, z przedstawicielami liceum, przedstawicielami Chełmży, od burmistrza, z kwiatami. I mimo że protokół mówił, że wręczenie, a dopiero potem różne takie, prawda, nagrody i całuski, wręczenie, a oni weszli sobie bez, bo oni nie wiedzieli żadnego protokołu, weszli na scenę i w Dzień Kobiet wręczyli mi kwiaty. Na co kanclerz kapituły mówi: Jezu, to pierwszy raz się zdarzyło, żeby kwiaty w Dzień Kobiet dostawał mężczyzna. <laughs> Nie?
No,
Jest takie...
Na co pani dyrektor powiedziała, że o, przepraszam, kapitan nam mówił kiedyś, jak, bo bywa kapitan w szkole u nas co roku i organizuje spotkania i w ogóle pani dyrektor tak powiedziała, że ja zacząłem prawie płakać, nie, w gardle mi gula stanęła. Pani dyrektor mówi, ale te kwiaty są dlatego, że pan kapitan nam przypomniał, że w naszym liceum istniała taka tradycja na maturze, dziewczyny z młodszych klas przychodziły i wieszały róże na klapach maturzystów. No ja przypomniałem, że wtedy była też taka jedna, co przyszła z klasy niższej, powiesiła mi i do te róże i wtedy dowiedziałem się, że ona mnie kocha. Tak to było. I dlatego te kwiaty. No i w ogóle no, wspaniała historia, bo potem jak już po wręczeniu, po prezentacji tego klipu i po brawach i wszystkich wzruszeniach, potem przeszliśmy do prawdziwej tej tawerny, a tawerna jest XVII-wieczna, Zejman w Gdańsku, najstarsza tawerna w Gdańsku. Z zewnątrz wygląda strasznie, a wewnątrz jest wspaniała. Wewnątrz jest wspaniała, bo jest zawieszona wszystkim z całego świata. I tam dopiero na scenie występy nasze, śpiewy, gitara, Lech Katkowski, wszyscy klaski i tak dalej. I wręczyłem kilka prezentów. Przywieźliśmy prezenty. Pierwszym prezentem był, Katkowski wręczał rzeźbę daru Pomorza, na którym kiedyś pływaliśmy. Drugim prezentem Fiuk wręczył na obraz malowany na szkle Gdańsk, Stary Gdańsk. Bardzo drogi obraz. A następnym prezentem oczywiście wręczyłem książki kapitule, książki, ale najciekawiej, co się wszyscy cieszyli, wręczyłem buławę. Buławę, mówiąc w ten sposób: panie kanclerzu, wręczam panu buławę azjatycką, którą otrzymałem od paszy tureckiego, a pasza twierdził, że buława jest po Tuhajbeju. A widzi pan ten ząb na tej buławie wyłamany? To pasza mówił, że został wyłamany na głowie Zagłoby. Bardzo się wszyscy cieszyli. <laughs>
Najważniejsze to zbudować odpowiednią historię.
O właśnie.
<laughs> Dziękuję bardzo, panie kapitanie, że pan odwiedził naszą audycję. Co prawda w nazwie mamy Radiowa Szkoła pod Żaglami, ale żagiel jest bardzo umowny, bo staramy się mówić o wodzie, jak pan zauważył, w różnych konfiguracjach.
No, to przede mną całkiem niezła lekturka. 3 książki do przeczytania, ale z przyjemnością tak pan zachęcił do lektury, że będę pewnie z przyjemnością z tego korzystała. Bardzo gratuluję Konrada i zazdroszczę. Ale tak dobrze zazdroszczę. Troszkę naopowiadał mi kapitan Zbierajewski, który również otrzymał Konrada w tym roku, więc trochę już o tej uroczystości wiedziałam, a kapitan Janusz Zbierajewski zaprzyjaźniony jest z naszą audycją. W związku z tym mam nadzieję, że pan również dołączy do grona przyjaciół.
Jestem już zaprzyjaźniony, a jak mnie pani będzie zapraszała, to będę opowiadał, ale mogę opowiadać 24 godziny. Nie wiem, czy wytrzymacie.
Zauważyłam, zauważyłam.
<laughs>
<laughs> Będziemy dozować przyjemność. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Kapitan Włodzimierz Grycner był moim gościem. Dzięki, panie Lisie.